Wszystkie babcie swoje święto obchodziły wczoraj, dziś przyszedł czas na złożenie życzeń dziadkom. 21 i 22 stycznia to ważne dni w kalendarzu nie tylko dla ich bohaterów, ale przede wszystkim dla wnuków i wnuczek, dla których jest to możliwość spędzania czasu ze swoimi ukochanymi seniorami.
Tych dwóch dni w kalendarzu nie można przeoczyć. 21 i 22 stycznia obchodzone są najpierw Dzień Babci, a następnie Dzień Dziadka. Skorzystaliśmy z okazji i zapytaliśmy mieszkańców powiatu wejherowskiego, co sądzą o tych świętach i oczywiście, czy chcą przesłać życzenia dla swoich ukochanych seniorów.
Dla mnie to jest bardzo ważny dzień, bo wczoraj też właśnie biegłam po wszystkich babciach. No niestety dziadków nie mam, ale no też ich bardzo kocham, więc no <laughs> wszystkiego najlepszego dla nich i bardzo ważne święto też dla wnucząt. Wszystkiego najlepszego dla dziadków i babci, ponieważ są naprawdę nauczycielami, naszymi przyjaciółmi i naprawdę kochamy wszystkich dziadków i babcie, więc wszystkiego najlepszego dla nich.
Chciałbym pozdrowić w takim razie mojego dziadka Stefana i życzyć mu wszystkiego najlepszego. Moje babcie już niestety nie żyją, ale gdyby żyły również, z przyjemnością złożyłbym im życzenia. Trzeba celebrować moim zdaniem swoje korzenie, no to są nasi przodkowie, więc no, gdyby nie oni, nas nie byłoby na świecie. Przejmujemy w pewien sposób ich dziedzictwo, dlatego należy o nich pamiętać, zawsze i wszędzie.
Pozdrawiam mojego dziadka Włodzimierza i tyle, bo dwie babci już nie żyją. No i dziadek też sam został, więc pozdrawiam tylko dziadka, bo on mi został. To rodzina przyjdzie, wszyscy się zbierzemy, no i podejrzewam, że będziemy tam jeść, potem pogramy sobie w karty, bo dziadek lubi grać w karty.
Pozdrawiam babcię i dziadka, babcię Zosię i dziadka Władysława. Trzeba poświęcać, wiadomo, swojej rodzinie dużo uwagi, ciepła, zwłaszcza że starsze osoby niekiedy są same, tak? Także warto o nich pamiętać.
A jak sprawa wygląda z perspektywy babci i dziadków?
Uważam, że jest bardzo ważna data Dzień Babci i Dzień Dziadka, ponieważ obchodzimy swoje święto, jesteśmy obdarowywani podarkami, ale życzeniami od swoich wnuków, jakże ważnych w naszym życiu osób, prawda? Bo wnuki są naszym skarbem, jakimś takim darem od życia, który nie ma ceny. Dla mnie przynajmniej tak jest. Więc uważam, że te dni są bardzo ważne i należy je celebrować.
W tym miejscu warto również dodać, że dzisiejsze babcie i dzisiejsi dziadkowie różnią się od swoich odpowiedników z minionych lat. Dziś seniorzy pragną być aktywni i jak się okazuje, udaje im się ta sztuka.
Kiedyś babcie co, że tak powiem, przy mężu pełniły rolę, natomiast teraz, no wiadomo, są bardzo aktywne. Można zobaczyć na przykład w naszym uniwersytecie, prawda? Jest nas 260, ponad chyba 260 osób. Są to osoby bardzo czynne.
Z wnukami bardzo lubimy chodzić na spacery, do kina, na różne przedstawienia. Bardzo często z nimi chodzimy do lasu, nad rzeczkę, nad jezioro. Nie nudzimy się. Ostatnio z wnuczką byłam nawet za granicą, gdzie tam spędziliśmy tydzień czasu razem. No było super, bardzo fajnie. Wnuki dla nas to jest po prostu balsam na ciało.
Nam nie pozostaje nic innego, jak złożyć wszystkim babciom i dziadkom życzenia kolejnych przynajmniej 100 lat w szczęściu, zdrowiu i w towarzystwie bliskich.